Cześć, ja jestem Listek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku będę wchodził ludziom do domów jako prezent. Zobaczę ich reakcję, no reakcje były super, nie ukrywam. Ale no i co, ja jestem Listek i to kolejny odcinek na moim kanale. A może do tego domu wjeżdżali? Tylko ja jakiś taki ślepy jestem. Czekajcie. To kurde. No, muszę wejść, okej. Wejść muszę. Hit. Tam tutaj, dobra. Tutaj. Jest, jest. Czy się ktoś skapnie? Zobaczmy, czy ktoś się skapnie. Czy tak, coś takiego. Uuu, dobra, dobra. Nice, nice, dobra. Zobaczmy, czy ktoś tu zejdzie. Czekaj. Czekajcie. Muszę zobaczyć to. Dobra, to jakoś tak nie wystaje bardzo. Chodźcie, czekajcie, czekajcie, widzowie, czekajcie. Śmieję ten. Mm. Jest, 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 jest. Jest, jest. Ej, nie skapnął się. Ja, ja, ja naprawdę, ja myślałem, że, że, że się skapnie i ten, że mi coś tam zrobi, co nie? Ale tu nic! Yo! Ej, jestem, nie wiem. To ja się sam zdziwiłem. Myślałem, że od razu podejdzie i mnie ten zaszczeli. Ale w sumie taki prezent, no... W sumie są święta, co nie, widzowie, więc... E, nie dziwota, nie dziwota. Ale patrzcie, jak Dora się jakoś taki... Jestem, nie, nie jakimś godem, co nie? W sensie jestem jakiś taki dobry, dobry. Ej, jest, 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 jest. Ej, proszę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Przeszedł, przeszedł. Dobra, zmieniam to. O, będzie mi widać chyba. Tak, no mi widać, mi widać. Przeszedł. Przeszedł. Aż tak widać, żeby nie było aż tak widać. No dobra, niech będą takie. Ja tu poszukam jakichś takich oczu, czekajcie, bo zbyt to widać. Zbyt dobra szansa, szansa jest. Muszę coś pokombinować. Ja ci nie wierzę, widzowie, naprawdę, ja nie wierzę w to. On normalnie... Ja cię. Ale dobra, jak nie ma... Jest, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Czekajcie, czekajcie, ci, ci, ci. Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, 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 nie. Ej, dobra. Jo, nie przeszedł.
Jo. Jo, co jest? Ej, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ej, normalnie widzowie. Jest, jest, jest. Czy on znowu tak przejdzie obojętnie? O, czekaj. Tu weszedł. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekaj. Nie, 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 nie. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie. On jest jakiś taki... Jakiś jakby coś... Jakby coś się robił, taki... Co on robi? Co on robi? Ej, ej, ej. To jest jakiś N P C. Ej, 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 ej. Ej, dobra, dobra. Przeszedł, obojętnie. Jezu, ale zawał. W tym odcinku nie będę uciekał. Ja cię, jaki zawał. On se poszedł. Poczekamy, kiedy wróci, okej? Czekajcie, czekajcie. Dobra, poszedł na, na górę, na górę poszedł. Co jest? Jest, jest, jest. <laughs> Dobra, dobra. Ja nie wiem, naprawdę, ja jestem jakiś, nie wiem. Nie wiem, jak... To przecież tak widać, jakby... Ten... Ten nie wiem, jak to, jak to nazwać? Półczubek? Nie wiem, półgłówek? Patrzcie, odjeżdża. Nie, parkuję, parkuję. Ej, naprawdę musicie mi uwierzyć, że to nie jest ustawione, naprawdę. Ja naprawdę... Ja, ja sam jestem w szoku, jak pewnie jak wy. Naprawdę to nie jest ustawione. Czekaj, czekajcie, czekajcie. To on gdzieś chodzi. Czekaj, zobaczę na domach, zobaczę na domach, czekajcie. Który to dom, który to dom? O, jest, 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 jest. To jest ten dom, to jest ten dom, dobra, jest tu. Widzę go, widzę go. Dobra, otwiera, otwiera. Czy będzie parkował? Czy będzie parkował? Ej, taka stypiara jest, patrzcie. Ty jakąś typiarę. Jo, co jest? Patrzcie. Co ona robi, co ona robi? Ty patrz, bie-, biegnie do niej, biegnie. Czekajcie, dobra, jest, jest. Okej, okej. Ja nie... Muszę się hamować, żeby to nie nacisnąć przypadkowo, ale... Okej, ona tu stoi z nim. Jo, widzowie, co jest? Jo. Dobra, oni poszli, oni poszli, dobra. Zobaczę nad innymi domami, ale jo, co jest? Ej, dobra, tu jest ten, tu jest, tu jest on, gdzie on jest? On jest jakby przy tym domu. Ej, on weszedł do domu czyjegoś.
One tu są. Nie wiem, czy się nie tepnąć, co nie? A czekajcie, to, to, to. A tu ktoś jest, a nie, nie, nie. Czekajcie. Ja muszę być... A to jest jego dom, to jest jego dom. Co on robi? Ktoś, czy ktoś tu jest? Hmm. Nie, dalej tu domów nie... O, czekajcie, gdzieś tu, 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 tu. O, jest, jest aktywność, jest jakaś... To jest ten, to jest ten. Uwaga, uwaga. To muszę zobaczyć. Dobra, stawiam tu drabinę. I... Ona jest na górze, ona jest na górze. A, dobra. Nie, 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 nie tak. Kurde. Jakieś krzywy dzisiaj jestem. Znaczy... Ej, ty save zrobiła. To jest jakieś dziwne, to jest jakieś dziwne. Tam tutaj. Dobra. Żeby nie było, to będzie niech... Ona jest tu na dole, okej. Ona się przebiera, dobra. Ona się przebiera. Będę tutaj, będę tutaj. Jest gites, dobra. Jest gites. Uuu, patrzcie, jak mi to dobrze wyszło. W ogóle twarzy nie widać. No jest tutaj, ale ledwo co do. Zobaczmy, czy ją to jakoś poruszyło. Czekajcie. To jest chyba ten dom. Jak to? Czekaj, to chyba Polak. E, Dankela, Dankela, nie wiem. To jest dziwne. No i co, z mojej strony to na tyle. Jak wam się spodobał odcinek i był w jakiś sposób dla was kreatywny. W sumie, no ogólnie jak wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę. Z mojej strony to w sumie już na tyle. Ja byłem Lisaka, to był kolejny odcinek na moim kanale.